W 600 roku od założenia miasta, czyli 154 roku przed Chrystusem, konsulami zostali w Rzymie Lucius Postumius Albinus i Quintus Opimius. Albinus nie nacieszył się zbyt długo urzędem, gdyż został otruty przez własną żonę Publicję, którą skazano za tę zbrodnię na pogrzebanie żywcem. W miejsce Albinusa wybrany został konsul suffectus, Manius Acilius Glabrio. Quintus Opimius został wysłany przez Senat na wojnę z Ligurami, którzy atakowali rzymskiego sojusznika Massalię, dzisiejsza Marsylia. Opimiusz pokonał najpierw Oksybiów, potem Deketiów, zmusił do wydania zakładników i przyłączył ich ziemię do terytorium Massalii. Następnie wrócił do Rzymu i oczekiwał zgody na triumf, ale Senat nie przyznał mu tego zaszczytu. W międzyczasie wybuchło powstanie Celtiberów w prowincji Hiszpania Bliższa. Sytuacja była kryzysowa i Senat postanowił wysłać do Hiszpanii jednego z konsulów. Ponieważ jednak kadencja konsulów z roku 600 powoli się kończyła, a zarówno Opimius, jak i Glabrio nie mieli najlepszej opinii w Senacie, postanowiono skrócić ich kadencję i zamiast 1 marca już 1 stycznia pozwolić objąć urząd konsulom wybranym na 601 rok od założenia miasta, czyli 153 przed Chrystusem. Tak też zrobiono, a następnie zarządzono losowanie i z pary Quintus Fulvius Nobilior oraz Titus Annius Luscus temu pierwszemu przypadła w udziale wyprawa do Hiszpanii. Tam Nobilior odniósł nawet kilka sukcesów, jednak 23 sierpnia, w dzień Wulkanaliów, doszło do bitwy armii konsularnej z Celtiberami i Arawakami. Piechota legionowa została rozbita doszczętnie, zginęło 6000 obywateli rzymskich i jedynie zdecydowaniu jazdy rzymskiej Nobilior zawdzięczał to, że w końcu odparto wroga. Takie zwycięstwo nie spodobało się jednak senatowi. Dzień Wulkanaliów ogłoszono dniem niepomyślnym, w którym należało się wystrzegać jakiejkolwiek aktywności, a następnie również skrócono Nobiliorowi kadencję do 1 stycznia. Od tego czasu 1 stycznia stał się zwyczajowym dniem obejmowania urzędu przez rzymskich konsulów. A w 45 roku przed naszą erą, kiedy to Juliusz Cezar zaprowadził porządek w kalendarzu, likwidując dotychczasowy chaos lat przestępnych z dodatkowymi miesiącami, to właśnie 1 stycznia został wyznaczony początkiem roku, wbrew wielowiekowej rzymskiej tradycji rozpoczynania nowego roku w marcu. A ponieważ i my jesteśmy Rzymianami, świętujemy nowy rok w dniu, w którym Senat z doraźnych przyczyn politycznych manipulował długością kadencji konsulów.